Panie prezesie, przegrywamy minimalnie no, ośmioma punktami we Wrocławiu i chyba się zgodzimy, że tu początek niestety zadecydował o tym.
To a, doszliśmy ich na dwa punkty, <laughs> więc może nie początek, bo chłopacy potrafili to odrobić. E, rzeczywiście apetyty pewnie urosły nam trochę przed ostatnimi dwoma biegami. No i mało brakowało, byłoby dobrze. Co decydowało? Oni też byli dobrze przygotowani, też chcieli wygrać, tak samo jak my. E, I po prostu nie poukładało się być może pola, być może jakaś taka historia, gdzieś coś z głowami zawodników i po prostu. Jak porozmawiamy z Martinem, to widzimy, że tam mogło też trochę inaczej być w tym piętnastym biegu i chociaż trzy trzy mogliśmy przywieźć.
Mm.
No ale może jakaś tam zła decyzja, szybki taj, który pozamiatał trochę dla Janowskiego. Jesteśmy w punkcie, w jakim jesteśmy.
No możemy powiedzieć, że formacja seniorska dzisiaj po prostu się obroniła i pokazała, że jest niesamowicie mocna, natomiast no, tą naszą na razie piętą achillesową są juniorzy.
No, potrzebujemy chociaż pół juniora. <laughs> Dajmy chłopakom czas. No rzeczywiście, gdybyśmy, żeby oni trochę punktów dzisiaj zdobyli, to wygralibyśmy ten mecz, albo przynajmniej zremisowali. Ale, ale dajmy im czas. Początek sezonu, trochę ten tor był dziwny, kiedy chodzili po nim zawodnicy, to on się momentami nawet ruszał, więc może chłopacy trochę za dużo myśleli.
Mhm. No właśnie, bo pan jest tak bardzo blisko, można powiedzieć, zawodników, ich teamów i, i co tam tak naprawdę, o co chodzi w zasadzie u Mateusza i Norberta, jakie są ich problemy, czy to sprzęt, czy, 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 czy o co chodzi w zasadzie?
Słuchajcie, to są młodzi zawodnicy, a tak naprawdę stają pod taśmą, stają, stają Fidenem, z Martinem Vaculikiem, z Nicki Pedersenem.
Mm. To robi wrażenie.
Absolutnie to robi wrażenie. Wiadomo, że nie będzie lekko. I oni są na początku tej drogi. Dajmy im czas się rozjeździć trochę w młodzieżówkach, trochę w tej naszej lidze i zobaczymy, jak będzie. Wynik mamy dobry. Zapowiedź, myślę, rewanżu też jest całkiem niezła, że będzie rywalizacja. Taj w życiu nie zrobi tyle punktów w Zielonej Górze, ile zrobił tutaj. <laughs> Życzę mu samych dwójek. <laughs> I Pedersen nie da mu się objeżdżać w Zielonej Górze. Także myślę, że jest szansa na bonus.